Siema, tutaj K T K, a to nasz pierwszy odcinek z serii Sky House Minecraft, a jest ze mną
Awesome kropka p l.
i właśnie gramy. Jak widzicie, zaczynamy z domkiem już.
I napierniczamy.
I tak jakbyśmy grali w Skyblocka, tylko po prostu mamy już domek.
I dookoła, jak widzicie, jest...
I o wiele więcej jest tych wysepek.
Właśnie, jest o wiele więcej wysep.
O wiele lepsze według nas. Patrzyliśmy, mało jest w ogóle na YouTube czegoś takiego, bo to jest nowe. Tak. Mam nadzieję, że będzie ciekawie.
Będzie super.
To dobra. Widziałeś to? Tą lawę?
Tak, ja już zacznę robić fabrykę kobla.
Ja to ja może im pokażę ten domek. Chociaż ja nie wiem, co tam jest. E, dobra, zombiak!
Pokaż to.
<laughs> Dziękuję. E, to później, później go zabijemy.
Nie. Mamy sąsiada? Uuu.
A nie, my tu mieszkamy.
Nie, ale... A nie czemu? Może będzie... będzie...
Dobra, to my tu będziemy mieszkać.
To będzie Johnny, ja go nazywam Johnny.
<laughs> A ja go zabiję zaraz.
No, wyjdź.
Dobra, ale zrób tak, żeby nie zrobił się ten, ten, ten blok, wiesz, no nie? Do...
Jest fabryka.
No i...
I tutaj będzie się kopać.
Ale w ogóle drzewka.
Czekaj, ja tutaj profesjonalista.
No właśnie, zrób tak.
I tutaj i kopiemy.
Patrzcie, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, tam dalej pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tam pewnie za tym też jeszcze więcej wysepek.
Około dwunastu. A do domku jeszcze nie wchodziliśmy, bo
Chociaż tam jest jakaś już... No.
nie zauważyliśmy.
Bo to jest jakiś lokator niechciany.
Właśnie, niechciany i...
Idź sobie.
Johnny. Jo A nie, zostaw go!
Idź.
No on jest spoko, zostaw go.
Tak go zabiję.
Nie, ja go gdzieś schowam i on będzie nasz.
Tak, zróbmy mu klatkę.
Dobra.
Na razie z dirtu.
Dobra.
Dobra. Czekaj, idź sobie. A on chyba teraz coś je, bo jest...
Przytył? What the f... Ej, ci drzwi rozwali, nie słyszysz tego?
Ej, no odejdź.
Dobra, spadaj. Eee, Johnny poszedł.
Aha, bo one drzwi rozwalają.
No.
Niszczą. Dobra, i, i tak nie płacił za dom.
A skąd wiesz, może to, może nie, może tobie nie płacił, mi płacił.
A tu nikogo nie ma? Nie, dobra.
Płacił za dziwne rzeczy.
To był jedyny niechciany lokator.
Eee, sapling spadł.
Zniszczę cię. O, patrzcie, ile tam jeszcze jest. Jeden, dwa. Tam oddaliście było?
Ale, ej, spójrz, jaki piękny zachód słońca.
Nie.
No to ja sam se spójrzę.
Gdzie? Mm. Piękne kwadratowe słoneczko. Ej, dobra, i co, zrobiłeś to? To teraz kop. Ja tu sobie pozwiedzam.
A co ja?
<laughs> Co to jest takiego fajnego?
Coś nie czekaj.
Ła, będziemy mieć muzykę.
Co jest w domku?
No, zobacz sobie.
O, tutaj będziemy jeść śniadanko.
Akurat dla dwóch osób tu jest, patrz.
O, to tu będziemy oglądać kino. Będziemy tak się bawić.
Ja będę...
O, jest tutaj już craft box.
No właśnie, nie rób ich. To będzie tylko strata. Będziemy sobie jeść. A wyżej co jest? Ej, tu jest jakiś guzik. Ha, a, a ja go nie naciskam. Pewnie wylecimy w powietrze. Nie, ja się boję.
Dobra, ja go nacisnę.
I?
No i tyle.
Co? Nic się nie stało.
Tak naprawdę przeteleportowaliśmy się do innego wymiaru.
Na pewno? Tak. To idźmy do naszego teraz.
Dobrze.
Dobra, ile masz tego?
No co za mózg!
Yy. Lul. No, no dobrze, dobrze. Bo abyś tam dał, to by... Nie, to... To by nic się nie stało, po prostu byś musiał tu wykopać ten...
Ale w sensie, że to, że sam się lód zrobi.
Dziurkę. Ej, masz drzewka?
Mam.
To daj tu jedno. Czekaj.
Czemu jedno?
Potrójne tu jest? Czy podwójne? Nie. Aha, tu jest tylko jedno, dobra. Żebym nie spadł. Ej, to trochę dirtu pokopię. Będę kopał tak do dziesięciu, dobra. Więcej. Czekaj. Tam coś jest? Dobra, jest. A tu? Nie. Ile masz?
Sześć.
Dobra. E, dobra, tu mogę? No właśnie. A co zakupię, żeby było ładnie. No dobra, jeszcze tu. I... Ja bym tu proponował.
Albo, albo ci, co zrobili tą grę, są debilami, albo nie wiedzą, jak wygląda księżyc. W drugą stronę.
To wygląda, jakby Pacman zjadał ten punkcik. No zobacz, te białe, no nie?
No, ten to Pac-Man, a ten to punkt.
Tak otwiera, otwiera tą paszczę i tak py, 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 py.
A to jest Minecraft, a czy jest umarły.
I czemu ta woda jakoś taka jest krzywa? Patrz, mamy krzywą wodę.
E, dlaczego? Pod jakim względem?
No krzywa woda, patrz.
Aha, no widzę.
Mamy krzywą wodę.
Masz po...
Ej, a mamy tu łóżka w ogóle?
Nie.
Sprawdzałeś?
Znaczy na drugim piętrze nie było.
Nie ma, fuck.
Ale jest wełna na górze, to light.
Dobra. O właśnie. A ja mogę ją... No dobra, nie. Dobra, na razie musimy robić, po co? Chcę spać. I tak ci się nic tu nie zrespi.
No bo jest ładnie oświetlone.
Nie przez nas.
Ale jest ładnie oświetlone.
Rośnij. O, tam się coś świeci.
Co to jest? To będzie mieć swój basenik?
Ciekawe, jakie wysepki się świecą? Tu, to jest jakieś wielkie. Tu coś będzie fajnego. Tam się coś świeci. Tylko tu jest takie wielkie pomieszczenie.
E, tak swoją drogą to ten dom epicko wygląda.
Jedyne chyba. A, no. Później go spalimy. Pójdzie na opał. Co to jest? Są? Kuchenka czy co to jest?
Co?
To.
No wiesz, tu, tutaj to trzeba... Tu będziemy ten robić...
To, to, to.
Nesruma.
Odejdź. Chodź. Trz. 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 Co to? Co? No czemu to się nie nacisnęło?
Masz.
A co, ma swój?
No.
A ja bym zrobił może trochę na... Na dwie osoby. Tylko jak to zrobić na dwie osoby? Idzie? Z, z jednego źródła?
Daj tam ten. Daj tu. Daj mi tego. Dirta. Albo daj no, przy tej ścianie. No zrób przy tej ścianie. No, dwa.
Ale to po co ci? Aha, dobra. No ale to będzie bez sensu. No i po co ci to?
No tak, nie chodzi mi o to.
Nie.
Daj tego. Dirta. Żygasz na mnie ty.
A mniam, mniam, mniam. Ej, a mamy coś do jedzenia?
Nie.
No właśnie. Musimy gdzieś dojść. Ej, gdzie jest najbliżej?
Trzeba... Ile słyszę... Nieważne.
Co słyszysz?
Zombiaka.
Serio?
No.
Gdzie jest ten zombiak? Wyjdź. Dziwny człowiek. Ej, może trochę rozwalimy, zniszczymy swój dom, żebyśmy mieli więcej zasobów. Co?
E. Dobra. Dawaj.
Ej, to musimy gdzieś iść, bo nie będziemy mieć jedzonka.
To gdzie ty chcesz iść?
Ej. Ej, patrz. Ej, to jest guzik.
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tu? Wyżej. Coś otwiera. Tam. No, w tym rogu. Tam, gdzie byłem. Ej, coś niżej, no nie? Słychać. A może jak to... Ej, naciś... Ej, stoisz na tym?
Tak.
E. Ej, coś tu się otworzyło. Ej, co... Ej, tam jest jakaś skrzynia. Ej, chodź na chwilę do mnie. Na dół. Chodź, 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 chodź. Patrz. Jak tu otwieram, to tu się otwiera... Ej, to idzie zniszczyć. Można niszczyć, no nie?
No, to jest nasz dom, więc...
Aha, dobra. Żeby nie było później, że jakiś... Ej, masz tego regulamin, tak w ogóle?
To tego nie było reguma-, reguma-, regu-, regulaminu.
Aha, dobra. Aha, to, to jest dopiero pierwszy chest, czyli jest ich więcej.
E, mam Iron Blocka. No, no, na... No chyba tak.
Aha.
Tutaj... Tutaj dam to, to.
I to mamy, może zrobimy coś takiego. I też. Albo.
Hidden chest.
Dobra, weź to wszystko.
Ukryty chest numer jeden.
No dobra, to już otworzę.
No. I zaś to zamarzło, no what the f...
Powiększymy to. No bo jest zimno.
No super.
Dobra, ja już to wszystko. No tu jest tłok. A ciekawe, nie wiem, czy jak ten tłok roz-, zniszczę, to nie poleci na dół? Chyba nie. Albo jednak tak. Fuck. E, jak to teraz zrobić? Dobra, później nad tym pomyślimy. To ty bijesz? Ile masz już? Co ty robisz?
Żyję, cicho.
<laughs> Co ty zrobiłeś tam?
No bo chciałeś zrobić na dwa, tak?
A ci coś nie wyszło.
To dzięki.
Dzie-, dzięki. A ile będą trwały odcinki?
Jest dzień, jest dzień wstaje, dziesięć piętnaście.
No to jakoś... A tak wstanie dzień, to kończymy. Więc bij, bij kobla.
Dobrze, bo i, bo i tak zaraz ginę.
Bij kobla.
Dobrze, będę murzynem, będę bił.
Jeden. Dwa. Ty jesteś Slendermanem.
Jest, no dokładnie, będę cię straszył.
Co zrobiłeś z moimi dziećmi?
E, nieważne.
Odpowiedz.
Czemu tak na no, what the...
<laughs> Nieważne.
Ja cię już znam twoje poglądy.
Powinieneś być przyzwyczajony.
Znaczy, e, tak, tylko że ja zazwyczaj stoję wyżej niż ktoś inny.
<clears throat> <clears throat> Ile masz tego głodu?
Y, prawie, prawie full.
Mi już... Aha. Mi trzy br- brakuje. Ej, rozwalimy tą wełnę, bo... Zaczekaj. Na łóżko potrzeba ile? Trzech?
Tak, trzech.
To ładnie wygląda. A dobra, dosięgnę? Dosięgnę.
Czemu to niszczysz ty? Nie
Ej, wa ej, patrz! A właśnie, racja.
Co?
Ej, tu nie ma jakichś schodów albo przejścia wyżej? Nie ma. No patrz, tam jest strych jeszcze.
Wait.
Dobra, zniszczymy to wszystko. Tak się nie przy... Będziemy mieć łóżeczka.
Mam dirta, żeby tam...
Będziemy spać sobie. O, idź, idź.
E, e, leży wełna na dole.
Dobra, to się pozbiera. Dun, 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 dun. A tu creeper.
Weź staw tu jeszcze jeden.
I? O, yeah.
I chest, a w nim...
Który? O, drugi. Co w nim było?
Y, jajko na krówkę.
Pokaż. Aha. A to raz się rozstawia?
Iron block.
Ej, to nie, nie dawaj to na razie.
Nasionka. Wiem, ja wszystko daję do chestu na razie.
Dobra, to ja to zbiorę, bo to i tak...
W tej chwili tak yy, na oko proponuję zakończyć odcinek.
Tak? To zaczekaj.
No to wiem, że musimy to zrobić bardzo epicko, musimy...
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Chodź, będziemy stać tak bardzo epicko w domku. Albo poza domkiem, o.
Gdzie jest słoneczko?
Czekam na ciebie.
Dobra. Czekaj, ja dam. Tyt, tyt. Czekaj. Ustaw... Ej, fuck, bym spadł. Czekaj. Zmienię na rękę.
O.
No i cześć.
Pa, pa.
Do następnego odcinka.
Pa, pa.